Yy, dobra, to jest druga połowa, tamte, w tamtej się nie pożegnałam. Dobra. Mm. Druga połowa jest, druga połowa, druga połowa. pięćdziesiąt jeden minut tylko. Oliwia. Pomagać. Proszę wysyłać S M S treści, pomagam, naprawdę. Ej, czy ona mi polubiła? Czy nie? Czy to nie mi? Czy była chamska i mi nie... Nie no, ona jest, ona jest miła, lubię cię, bardzo cię lubię, pozdrawiam cię nawet. Pozdrawiam wszystkich, którzy mi pomagają.
Aha.
Osiem tysięcy! Dawaj, wbijemy, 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 wbijemy.
O, Siksa jest! Ej, ona daje pozdra. Hej, y, czekaj, Szol dwa tysiące pięć ma bostera. Tera. Pomożesz jej, pomożesz jej pozdro.
Czekajcie, będę się pytała. Dasz pozdro, bo mam... Dziękuję, że... że dzięki.
Nagrywa, nagrywaj teraz.
Kocham was, naprawdę. Dziękuję.
Ej, napisałam takiej Asiksy, która dała mi, zawsze jak ją proszę, to daje mi pozdra, bo ona ma, ona ma, ona ma w ogóle, ona rzadko wchodzi na M S P, ale ona sobie ma pierwszy, ona ma dwudziesty piąty level i ten, i ona ma chyba V I P na rok, ona ma bardzo dużo diaksów i, i ja napisałam do niej Szol dwa tysiące miała postera.
Źle napisałam bostro, nieważne.
Ym, pomożesz jej, nagrywa teraz, żeby nie było, bo wiesz jak.
No tak.
Może ci za, jak zaprosicie Asiksa, to ją przyjmij, bo ona może chce, może się będzie, y, będzie chciała, wiesz, żebyś ją miała w znaj, żeby, żeby ten, że może ci dać pozdro.
Chyba mnie zaprosiła. Asik, jest, jest, jest. Dzięki.
Jak ci da, to mi dziękuj.
Aj.
Zaprosiła cię?
Tak.
Asiksa?
Tak.
Zobaczymy, czy ci da pozdro, czy coś, nie?
No wiem.
I spytaj się, czy da ci pozdro, bo masz...
Właśnie się spytałam. No wiem i jeszcze na statusie mam, no to wiesz. Okej. Dziękuję. Dziękuję za grafa kolejnego.
A ja też ci dam.
Siedem tysięcy!
Ale ja ładnie.
Ona mi nie odpisuje.
Bo on też mi nie odpisała jeszcze, ale się zaprosiła, czyli...
Dasz za dziesięć, dasz lisz...
Ej, jeżeli cię zaprosiła, to znaczy, że ten, że przeczytała to, co ja napisałam, nie?
No tak. Może będę... Dobra, dzięki. Dziewczyna, co chcesz? Dasz listę, że... Kurka, nie. Nie mam hajsa. Hajs, hajs. Wiesz, że dziś...
Co?
Się... Nie. Cerów. Ej, a dziewczyna mi pisze, że dzisiaj noc hakerów. Nie. Dzisiaj nie ma nocy.
E, e.
Noc jest dziesiątego.
Ej, i to odpisała ci?
Nie, ona mi odpisuje. Niech ona mi da to pozdronie.
No, no zawsze daje, bo... Ej, ty w ogóle nagrywasz teraz?
Dała mi! Dała mi!
Serio?
Tak!
Tak, już dziękuję.
Dziękuję, jesteś piękna. Asiksa, kocham cię po prostu.
No, dała ci pozdro.
siedemset siedem!
Dziękuję bardzo za bardzo za mojej przy...
siedemset siedem, siedemset siedem, siedemset siedem! Proszę. Dałam, proszę. Thank you. Thank you. Thank you.
Brakuje. Ile ci brakuje?
Dziękuję. siedemset siedem. Czekaj, ja muszę napisać, że brakuje mi siedemset siedem. Ja nie wiem, ale się ten... W końcu.
Ej, tak wiesz, ej, dobrze, że ci da pozdro. Ja wiedziałam, że ci da, bo ona jest, ona zawsze jest taka miła, bo ona, jak się jej spytasz, czy ona da pozdro, to ona nie mówi nie, chyba że nie ma diaksów, to powie, że na przykład nie mam diaksów, sorry.
No, dzięki.
A jak ma, to zawsze da ci, nie?
No.
Ona jest taka miła, ona ma chyba szesnaście, szesnaście lat i ona ogólnie długo wiesz.
Mhm. Dobra, dawaj dalej. siedemset siedem fame. Dajcie grafy, dasz mi grafa. <gasps> Da mi grafa.
Kto?
Ale jest miła. No, Asiksa. dwieście siedem.
No, serio nie.
Kolejna mi dała. Znaczy to ty. Mam szesnasty level.
Serio?
Tak!
O Jezu, zazdrość!
Udało się. O Jezusie. Ale się cieszę, mam szesnasty level.
No widzę, ale jajca.
A.
No, ej, wreszcie!
Udało się. Brakuje mi sto siedemdziesiąt jeden tysięcy.
Ej, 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 wreszcie wbiłaś ten głupi level, nie? Bo ciągle się z nim męczyłaś.
No. O, ale to wszystko przez Asiksę. Pozdrawiam Asiksę serdecznie. Naprawdę. Pozdrawiam Asiksę. Naprawdę.
Serio. Ona jest fajna, ale ona tak fajnie, tak, patrz jak ona jest ubrana.
No, jak mężczyzna.
Fajnie, tak śmiesznie, nie? Ale fajnie.
No.
Fajnie, bo ona...
Pomagać Boston. Masz już... Jej, dalej, dalej mi dają. Ja nie wierzę.
Ej, no to może chociaż...
Pomagać Boster. Czekajcie, napiszę szesnasty level. Y, dziękuję. Jak ona ma? Asiksa. Dziękuję Asiksa. Dobra, napisałam y, że dziękuję Asiksa. Ja nie wierzę, ale się cieszę. O Jezusie. W pierwszy dzień V I P a już, już mam szesnasty level, nie? Już wbiłam level po prostu. A ja się cieszę. Chyba jednak będą dwie części, bo ten. To, to był mój cel. Pa, pa!